Rząd zaproponował ustawę wiatrakową, która miała zmniejszać odległość, w jakiej wiatraki mogą być budowane od domów, z siedmiuset do pięciuset metrów. I był to taki pakiet zmian, bo zawarł w tej ustawie także zamrożenie cen prądu. Jednym z głównych postulatów Nawrockiego podczas kampanii wyborczej było właśnie obniżenie cen prądu. I tu z założenia prezydent miał mieć dylemat, a przynajmniej chyba rząd tak myślał. Bo wiecie, z jednej strony Nawrocki jest przeciwny zmniejszeniu odległości budowania wiatraków od zabudowań mieszkalnych, ale z drugiej strony, jeśli by jej nie podpisał, to rząd mógłby grzać tym, że prezydent nie chce tańszego prądu dla Polaków. Rząd, myśląc, że stworzy dylemat Nawrockiemu, postawił się w dość ryzykownej sytuacji, bo musiałby medialnie świetnie to rozegrać i mocno podgrzać narrację, że prezydent zablokował zamrożenie cen prądu, a jednocześnie musiałby jakoś ukryć tego niezbyt złożonego konia trojańskiego. Jednak Nawrocki po prostu wyjął kartę z UNO